Witam Was bardzo serdecznie, tu Magdalena Atkinson z Gene Keys Polska. Chciałam się dzisiaj z Wami podzielić kontemplacją energii, które będą na nas wpływać w pełnię Księżyca dwudziestego siódmego kwietnia. Z perspektywy kluczy genowych i astrologii. W obu tych systemach Słońce zmienia swoją pozycję, jak, jak i wszystkie inne planety. I jak gdyby tranzytują przez znaki zodiaku i przez poszczególne klucze genowe. Na każdy znak zodiaku przypada sześć kluczy genowych, stąd czasami koniunkcje, które w astrologii będą traktowane jako ścisłe koniunkcje, nawet, nawet czasami o jeden czy o dwa stopnie odległości, nie zawsze oznacza to, że to się pojawi w tym samym kluczu genowym, w związku z czym te energie mogą być różne. Różnic jest sporo, ale i podobieństw jest sporo. Stąd tutaj próba połączenia obu tych fantastycznych systemów, które mogą nam dać wgląd nie tylko w, nasze, w naszą energię urodzeniową na podstawie kosmogramu astrologicznego lub profilu hologenetycznego, który możecie pobrać ze strony w w w kropka gene keys kropka p l, genekeys kropka p l, wraz z przewodnikiem po profilu. I, ale również jak gdyby zajrzeć na, na tranzyty i na to, co się dzieje na niebie w tym momencie i jak na nas to może oddziaływać. Czyli na przykład jeżeli w omówieniu danych, danych tranzytów, czy w tym przypadku omówieniu pełni Księżyca i planet, które będą miały miejsce w dniu pełni Księżyca, warto zwrócić, jeżeli te klucze pojawiają się w Waszym profilu hologenetycznym, ponieważ one będą jak gdyby aktywowane. Podobnie, jeżeli Wasze planety z Waszego układu kosmogramu będą w, w, w bliskich relacjach sekstyli, kwadratur, trygonów czy opozycji w stosunku do, czy koniunkcji w stosunku do Waszych planet urodzeniowych. Ten, ta pełnia będzie mocna. Dlaczego? Dlatego, że jest to po pierwsze pełnia w Skorpionie. Skorpion jest znakiem e, e, silnym, e, jest, e, sięga do e, głębi, e, wyciąga na wierzch różne sekrety, różne, różne historie, Chce sięgać głęboko, może, może również ranić, tak jak skorpion ma swój ogon nie bez celu, po to, żeby siebie bronić, ale też może tą swoją zjadliwością nas ukąsić. I Księżyc w opozycji do Słońca, które będzie w Byku, sugeruje taką opozycję ziemsko-emocjonalną, czyli z jednej strony w znaku ziemskim znajdzie się koło Słońca bardzo blisko Wenus i Merkury, które zresztą często blisko, blisko Słońca się znajdują, aczkolwiek tutaj rzeczywiście ta odległość jest, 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 jest stosunkowo bliska. I Uran. Także to sugeruje w pewnym sensie taką no, silną energię, bo ta, ta, ta pełnia jest po prostu wzmocniona energią innych planet w ścisłych lub mniej ścisłych koniunkcjach. Tutaj można się spodziewać pewnej wybuchowości ze strony Urana. Ja się tak trochę z tego śmieję, bo w moim osobistym kosmogramie jest to, ta pełnia będzie na moim Uranie urodzeniowym, więc też tutaj jak gdyby przygotowuję się sama na, na niespodzianki albo na, na umiejętność jak gdyby zareagowania na te niespodzianki w sposób no jak najlepszy, tak? Po to są tego typu analizy, w pewnym sensie po to, żeby nas przygotować do pewnych sytuacji, by niekoniecznie od nich uciekać, ale również by je zrozumieć, niezależnie czy są pozytywne, czy negatywne. Tak szczerze powiedziawszy, ta dualność tutaj um, nie ma aż takiego znaczenia, jak zrozumienie, co się dzieje. W związku z czym Słońce wskaże swoim blaskiem na pewne sekrety, które mogą mieć miejsce w Skorpionie. Tutaj mogą być sekrety dotyczące różnych nadużyć, również seksualnych, ponieważ Skorpion, znak Skorpiona jest pod jak gdyby kontrolą Plutona i w tym przypadku Pluton zarządza śmiercią, odrodzeniem, seksem i pieniędzmi. Pieniędzmi w postaci długów, w postaci spadków, No i różnych, różnych, że tak powiem, pieniędzy tak zwanych wspólnych. Więc y, y, można by tutaj się spodziewać różnych y, informacyjnych też niespodzianek z uwagi na to, że, że Merkury jest blisko. Y, nie aż tak blisko samego Słońca i Księżyca, ale y, y, przez, przez, na, przez dni dochodzące do tej pełni y, będzie w koniunkcji z y, Uranem i później y, nadal w takiej działającej koniunkcji. I to wszystko jak gdyby wskazuje na no, mocne uderzenie, tak? Skupmy się na samym początku na energii samego Słońca i samego Księżyca z punktu widzenia kluczy genowych, ponieważ jest to bardzo, jak zawsze w przypadku pełni, ciekawa opozycja. Partnerzy programowi są ze sobą połączeni przy każdej pełni. Przypomnę tylko, że partner programowy to jest, to jest właśnie klucz, który znajduje się w opozycji i żeby dany klucz mógł w pełni się zrealizować, potrzebna jest mu energia właśnie tej opozycji, czyli w tym przypadku możemy powiedzieć, jak potrzebne są pełnie, tak? Bo one nam objawiają pewną prawdę. I każda pełnia będzie w opozycji. W tym przypadku mamy Księżyc w kluczu dwudziestym ósmym, a Słońce w kluczu dwudziestym siódmym. To jest para bardzo mi bliska znowu, ponieważ mi osobiście ja mam tę, tą energię w moim profilu hologenetycznym, jako że jestem skorpionem, właśnie z kluczem dwudziestym ósmym. W związku z czym tutaj wychodzą takie aspekty jak lęk przed śmiercią. I mi się wydaje, że ta sytuacja, którą mamy w tej chwili na świecie, to jest z jednej strony ucieczka przed śmiercią, lęk przed śmiercią, ale dla wielu z nas również akceptacja śmierci i uświadomienie sobie, że jesteśmy nieśmiertelni. To jest dar klucza dwudziestego ósmego, ponieważ w swojej najwyższej energii właśnie nam przypomina o tej nieśmiertelności. Nieśmiertelności duszy, nieśmiertelności naszego bytu. Pomimo tego, że opuścimy, że tak powiem, nasze ciało fizyczne i to, kim wydaje nam się, że jesteśmy, niemniej jednak dusza jest wieczna i to jest jak gdyby przesłanie klucza dwudziestego ósmego. W związku z czym jego zadaniem jest totalne poddanie się temu, co się wydarza. To jest takie życie bardzo w takim byciu tu i teraz.
z otwarciem na radość, ale również na ból, z otwarciem na ekstazę i na, na cierpienie. To jest dar totalności, a równocześnie w tej samej totalności jest równocześnie taka energia zaufania i takiego dążenia, ale takiego serca za własnym marzeniem i za własną, za własnym powołaniem. I w tym tkwi ogromny dar klucza dwudziestego ósmego, ponieważ to jest jak gdyby bohater, który ma odwagę wyjść w swoją podróż, który ma i odkrywa w czasie swojej podróży swój cel, ma jakieś zadanie, nie obawia się przeciwności, czyli jest otwarty i na nagrody, i na porażki, i, i wychodzi z odwagą. To są, to są w, w energii tego daru totalności tacy ryzykanci z celem. W cieniu to są ryzykanci bez celu, tacy trochę bezsensowni, albo tacy, którzy w ogóle boją się podjąć jakiegokolwiek ryzyka w życiu. Czyli jak gdyby ta pełnia nas chce zachęcić do tego, by podejmować ryzyko, po to, żeby jak gdyby mieć odwagę żyć w pełni, tak? I przy obecnych obostrzeniach, które są na całym świecie, to również jak gdyby nam wskazuje, że to, by się chować i jak gdyby nie, nie, nie pokazywać swojej chęci do życia, nie jest w konsekwencji dla nas dobre, tak? Dla nas, dla dwudziestego ósmego klucza niezmiernie istotny jest ten taki input, input że, że, że działamy, że chcemy do, przejść do przodu wbrew przeciwnościom. Klucz dwudziesty siódmy bardzo w tym pomaga, mianowicie jest to klucz altruizmu, czyli słońce zachęca nas do bycia bezinteresownym, do pomagania, do, do zauważania potrzeb drugiego człowieka, a nie tylko skupienie się na własnym nosie, który w cieniu klucz dwudziesty siódmy objawia się jako egoizm, jako myślenie tylko i wyłącznie o sobie. Czyli ten bohater, który, klucza dwudziestego ósmego, który wychodzi w swoją podróż, jak gdyby czyni to nie tylko dla swojej własnej przygody, ale również czyni to dla dobra swojej społeczności, kogoś jeszcze, tak? I w efekcie jego działania dobrze wpłyną dla wszystkich, tak? Klucz dwudziesty siódmy jest kluczem, który dba o rodzinę, o wspólnotę, o, o swoją społeczność. To jest taki, taki bardzo no, wrażliwy też klucz na, na, na potrzeby innych. Zresztą jeszcze jednym kluczem, który jest wrażliwy na potrzeby innym i na innych, to jest klucz dziewiętnasty, który pojawi się w tym razem w Saturnie, który nas zachęca do wrażliwości na potrzeby innych i nawet na poświęcenie, tak? Ale wracając do tej naszej, do, te, do tego naszego y, najważniejszej energii na tą pełnię, czyli klucza dwudziestego i dwudziestego siódmego, to jest ta równowaga y, między y, spełnianiem własnych marzeń, a pomaganiu we spełnianiu marzeń innych i dbania o ich y, potrzeby. Mamy dodatkowo jeszcze jeden piękny klucz, który będzie również jak gdyby wspierany. To jest Wenus i Merkury są w kluczu drugim. One są również w koniunkcji w Byku. I to jest niezmiernie piękny klucz. To jest klucz jakiegoś ta, takiego prowadzenia z serca. Jeżeli macie w swoim profilu hologenetycznym klucz drugi, to jest jak gdyby y, jesteście zachęcani do tego, by zapomnieć jak gdyby o tym, że, że zawsze musicie wiedzieć, w jakim idziecie kierunku y, i zawsze wiecie, jaki jest wasz następny krok. Y, po prostu y, jest takie poczucie, że świat wam sprzyja, jak jesteście w swoim darze, czyli jak jesteście w tej energii otwartości, bo klucz drugi to jest żeńska energia, która przyjmuje to, co przychodzi do nich z zewnątrz. To zresztą często tym, którzy mają klucze drugi, dru, klucz drugi w swoim profilu, to są takie sytuacje, kiedy, kiedy jak gdyby świat odpowiada, ich prowadzi, tak? Spotykamy kogoś, ta osoba zmienia nasze życie, zmieniamy miejsce zamieszkanie i tam pojawia się również jakaś sytuacja, która nam zmienia kierunek życia. Dotyczy on, ten klucz dotyczy kierunku i ten kierunek to jest, to jest kierunek, który właściwie nadaje nam środowisko. Czyli w tym przypadku Wenus i Merkury, w tym kluczu Wenus ze swoją z poczuciem własnej wartości i w ogóle piękna również, jak gdyby podkreśla tą, to, to, ten powrót do serca i powrót do, do, te, do takiego poddania się i zaufania wszechświatu. To jest jak gdyby największy dar tego receptywnego elementu klucza drugiego. Merkury to również w tym przypadku dotyczący komunikacji, również w kluczu drugim, można by zinterpretować jako też otwarcie na, na różnego rodzaju informacje, tak? Na taką, na to zobaczyć, co do Was przyjdzie w tym, w tym czasie, tak? Być może przyjdą do Was informacje, które do tej pory nie mieliście. Bądźcie na to otwarci.
Uran, który jest też w bliskiej koniunkcji z, ze Słońcem, jest w kluczu dwudziestym czwartym. I klucz dwudziesty czwarty to jest no, dla mnie taka bardzo uraniczna energia, ponieważ ona dotyczy daru in, inwencji, czyli wykorzystania inteligencji wyższego umysłu, aby coś nowego stworzyć, tak? Coś, coś wymyśleć, wynalazek, rozwiązanie jakiejś sytuacji. I również on dotyczy głowy, tak? To jest Human Design, klucz dwudziesty czwarty, to jest, to jest przestrzeń głowy. W związku z czym, a Uran dotyczy właśnie wyższego umysłu, czyli jak gdyby tutaj y, y, zachęca nas do, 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 do daru inwencji, ale to się odbywa poprzez ciszę, to się odbywa poprzez y, y, pauzę, zatrzymanie się. Jeżeli tego nie zrobimy, to będziemy w cieniu uzależnienia i w tym przypadku wiele osób jest uzależnionych od wielu rzeczy, ale również od mediów. I może warto by było radia, <laughs> telewizor wyłączyć i po prostu pobyć w ciszy, pomimo natłoku informacji, który, który cały czas nas otacza i to z różnych, z różnych źródeł, w związku z czym jesteśmy mocno zagubieni, co jest prawdziwe, co jest nieprawdziwe, chociaż dla wielu z nas ta prawda objawiać się zaczyna coraz bardziej i astrolodzy mówią, że ten rok będzie rokiem niezmiernie ważnym, ponieważ mnóstwo prawdy, takiej bardzo głębokiej prawdy wyjdzie na, na, na jaw. Być może, może księżyc w Plutonie, księżyc w Skorpionie nam w tym pomoże, żeby ta prawda coraz większe zataczała koła i coraz bardziej wychodziła na wierzch. Mamy w Marsie, Marsa w kluczu piętnastym, który dotyczy również energii serca, tak jak, tak jak klucz drugi. W Human Design to jest również centrum serca, takiego, takiej naszej tożsamości, nie, nie serca ego, bo tutaj też taki termin w Human Design istnieje. To jest bardziej centrum tożsamości, tak? I w tej tożsamości mamy się kierować sercem i jeżeli nim się będziemy kierować, to klucz piętnasty potrafi być jak magnes, wszystko do siebie przyciągać, więc jak gdyby Mars, yy, który chce przejść do przodu, jeżeli wejdzie na tą wyższą wibrację, to będzie miał szansę przyciągnąć do siebie przyjaciół, przyciągnąć do siebie tych, którzy chcą z nim współdziałać i z nim działać do przodu, a w cieniu jest otępiały i jest, jest mu nudno i nie działa. Nie jest to, powiedziałabym, że cień, cień piętnastego klucza gdyby Mars niedobrze by się czuł w tej energii, tak? Nie byłoby mu wygodnie. Myślę, że magnetyzm tutaj to zdecydowanie, zdecydowanie dużo bardziej pozytywna energia. Ta jednostajność to też może być z jednej strony takie poczucie nudy, a z drugiej strony ciągle w kółko robienie tego samego, tak? Czyli, czyli Mars może być bardzo zajęty, ale ciągle powtarzać w kółko to samo. Tutaj też na to można zwrócić uwagę. Mars będzie w trygonie w stosunku do Księżyca i w sekstylu w stosunku do Słońca, czyli bardzo wspiera tą energię naszego bohatera, tak? Naszym bohaterem, przypomnę, jest klucz dwudziesty ósmy, który, który ma się totalnie poddać temu wichrom i burzom, które na jego drodze stoją, ponieważ ma swój cel i wie, że do niego dojdzie. Między Uranem a Saturnem jest kwadratura, ona jest, działa przez cały rok. To jest relacja między kluczem dwudziestym czwartym a dziewiętnastym. W cieniu byłoby to współuzależnienie w kwadraturze do właśnie uzależnienia klucza dwudziestego czwartego, jak również jest tutaj kwadratura i do Słońca, i do Księżyca, ponieważ Saturn jest w dwunastym stopniu, tak, to nie jest taka ścisła kwadratura, to jest pięć stopni różnicy, no ale mimo wszystko jeszcze działająca. Na pewno klucz dziewiętnasty się w to wpisuje. Ja mam relację między kluczem dwudziestym w moim profilu hologenetycznym, między kluczem dwudziestym siódmym, dwudziestym ósmym, właśnie dziewiętnastym. I on chce nas nauczyć wrażliwości. Jeżeli coś jest w kwadraturze, to, to, to za każdym razem jest konflikt i jakieś takie nieporozumienie, czyli z jednej strony jest wrażliwość, a z, a z drugiej strony cień bezcelowości czy cień egoizmu może nam tą wrażliwość jak gdyby utęp, utępić <laughs> i wprowadzić nas w stary tryb współuzależnienia. To klucz dziewiętnasty cierpi z tego powodu, tak, że nie umie żyć niezależnie. To są, to są relacje, w których, których jesteśmy uzależnieni współ, od współmałżonków, czy praca, od której jesteśmy też współuzależnieni, nie mamy odwagi jej zmienić. To są takie tematy, w które i tak na końcu klucz dziewiętnasty w cieniu musi się uwolnić do niezależności, a równocześnie do wrażliwości na drugiego człowieka. Mamy również te długoterminowe tranzyty, które omawiałam już od kilku <laughs> miesięcy. Mamy nadal w rybach Neptuna, który jest w kluczu dwudziestym drugim i on ma nas uwolnić z cienia hańby do daru łaskawości i życzliwości. I to jest niezmiernie emocjonalny klucz, jak gdyby Neptun w tym przypadku, w tej wysokiej oktawie, który nas uczy bezgranicznej miłości, chce nas nauczyć życzliwości dla siebie nawzajem. I to jest na poziomie emocjonalnym. Klucz dwudziesty drugi jest bardzo emocjonalny, więc tutaj na to też warto zwrócić uwagę. Jak gdyby wziąć więcej głębokich oddechów, aby pozbyć się natury reaktywnej, jeżeli w stosunku do niej mamy tendencję, albo zmobilizować się, aby nie przyjąć pozycji pasywnej, w której jesteśmy hańbieni. Jako ludzkość, jako człowiek. Pluton jest w kluczu sześćdziesiątym, jest on w sekstylu do Neptuna. To jest różnica czterech stopni i pomimo, że Pluton niedługo będzie retrogował, czyli będzie się cofał i wróci z powrotem do klucza sześćdziesiątego pierwszego, nadal ten sekstyl będzie aktywny. I klucz sześćdziesiąty dotyczy cienia ograniczenia, daru realizmu i C D sprawiedliwości. To jest, to jest w Human Design, dotyczy to energii czakry podstawy, naszych korzeni. I jak gdyby tak nas chce ten, ten klucz jak gdyby umocnić. sześćdziesiąty pierwszy klucz to jest dla odmiany góra, tak? To jest głowa, tutaj jest czubek głowy, korona. Także to też jest tutaj symboliczne, że sześćdziesiąty chce oczyścić czakrę podstawy i to się, to się, to się dzieje, ponieważ jak gdyby celem jest dojście do, do, do tego, żebyśmy spojrzeli realnie, w jakiej jesteśmy sytuacji i co naprawdę się w świecie dzieje, co się naprawdę dzieje w naszym życiu, czy mamy odwagę realnie spojrzeć na nasze życie, tak? Czy się nie oszukujemy, czy nie oszukujemy siebie, czy innych, tak? Czy, czy ta, ten wgląd yy, yy, jest, czy jest wygodny, czy niewygodny, to nie ma znaczenia. Tutaj chodzi o, o ukrytą prawdę. I w tej wyższej, wyższej wibracji sprawiedliwości to jest nie tylko, jak, że tak powiem, sprawiedliwość społeczna, to jest taka sprawiedliwość poza gdyby wymiarem sprawiedliwości i dobrem czy złem, ale gdzieś to ma tutaj też elementy takiego sądu ostatecznego, czyli takiego ostatecznego rozrachunku, takiego rachunku sumienia również, czyli do tego nas zachęca Pluton.
Czyli możemy jak gdyby ogarnąć cały, cały, całą tą, całą tą energię, podsumowując energię tej nadchodzącej pełni w Skorpionie. Jesteśmy zaproszeni, aby wyzbyć się egoizmu na potrzeb altruizmu, bezcelowości na potrzeb totalności i takiego wejścia na drogę bohatera z podejmowaniem ryzyka. Uwolnić się czy zauważyć nasze uzależnienia i w ciszy i w pauzie mieć dostęp do, do bardzo ciekawych i nowych pomysłów i rozwiązań. Z braku ukierunkowania wejść w dar orientacji, takiego poczucia, że jesteśmy prowadzeni w życiu. Z cienia otępienia i jednostajności do daru magnetyzmu. Tu jeszcze został jeden klucz, którego nie omówiłam, mianowicie Jowisz znajduje się w Wodniku, podobnie jak Saturn. I podobnie to jest też dosyć kilkutygodniowy tranzyt przez ten klucz, więc omawiałam go w poprzednim nagraniu. To dotyczy cienia pragnienia i daru lekkości, klucza trzydziestego. I znowu jest to, jest to centrum emocjonalne. I jak gdyby chce nas ta energia nauczyć uwolnienia się od kurczowego trzymania, że coś chcemy. Ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę teraz, teraz, teraz. Tymczasem mamy się nauczyć lekkości. Nie mamy niekoniecznie pozbyć się naszych pragnień, ale jak gdyby się do nich nie przywiązywać. To jest, to jest taka lekcja emocjonalna również. A to w, wysok- w wysokiej wibracji doprowadza do rozkoszy. Mamy się uwolnić od współuzależnienia klucza dziewiętnastego do wrażliwości. Mamy się uwolnić od hańby klucza dwudziestego drugiego do łaskawości i łaski. Mamy się uwolnić od ograniczenia. Spójrzmy na to słowo, tak? Ograniczenia, które w tej chwili em, planetarnie i globalnie e, jesteśmy obarczani e, ograniczeniami. Klucz sześćdziesiąty w Plutonie to są ograniczenia. E, w następnym kluczu w retrogacji, w który wejdzie z powrotem klucz sześćdziesiąty pierwszy, to jest cień psychozy. Dla mnie Pluton jest niezmiernie ważny w tym, dla, w ogóle dla, dla astrologów, w tym, co się w tej chwili wydarza na planie światowym, ponieważ Pluton oczyszcza koziorożca, czyli stare struktury, i chce zbudować coś nowego.
I teraz pytanie, co nowego chcę zbudować, tak? W cieniu chcę zbudować ograniczenie i psychozę, a w darze chcę wprowadzić takie realne spojrzenie na sytuację, a sześćdziesiąty pierwszy klucz, do którego Pluton wejdzie z powrotem, to jest dar inspiracji. Czyli to będzie ten nowy świat, który, który, który wielu z nas pragnie i, i, i który współtworzymy w tej chwili swoimi wibracjami. Także to jest jak gdyby taka, taki mój wgląd na tą nadchodzącą pełnię. Mam nadzieję, że pomoże Wam to również w wyjęciu Waszych profili hologenetycznych i zobaczenia, jakie klucze Was dotyczą. Ja je opiszę, tylko po prostu same, same numery kluczy w opisie do wideo, więc myślę, że Wam to pomoże też, żeby sprawdzić. I jak gdyby być czujnym i otwartym na, na dary i e, uświadomienie sobie swoich własnych słabości e, i słabości kolektywnych, po to, żeby się wznieść wyżej. Także serdecznie e, Was pozdrawiam e, i do zobaczenia następnym razem.